Witam się serdecznie z Wami przy niedzieli, no trochę późno dzisiaj. E, troszkę dzisiaj pojeździłem na rowerze, bo słoneczko fajnie świeciło. E, przyjechałem, zrobiłem sobie, proszę ja Was, podmiankę wody tu w tym dużym zbiorniku. Jak widać, woda przejrzysta krystalicznie. E, teraz już dałem im taki spóźniony obiad typu serduszko wołowi-, wołowe z, z zieleninkami wszelakiego rodzaju. No i tyle, nie? Troszkę rewolucji też tutaj przeprowadziłem i dziś, i parę dni temu, ale to Wam zaraz opowiem. Z tego względu, że no troszkę mnie to zaczęło denerwować. A denerwowało mnie to, że ten mała paletka, która tu z przodu zawsze pływała, i ta większa, no przeganiała ta cała reszta na tyły, nie pozwoliła im swobodnie pływać. Coś tam się widocznie z nimi emocjonalnie popsuło i po prostu zaczęły się, wiecie, wymądrzać. No i no ja wiem, że to może natura, że to powinno tak być, że to nie powinno się w to ingerować. No ale co, no tak zrobiłem jak zrobiłem. No zaraz Wam pokażę, gdzie są te dwie paletki. Tutaj dostały serce, tam też troszkę, do każdego baniaczka trochę serca i tak dalej. No te jeszcze, wiecie, jeszcze tutaj są takie po prostu, <laughs> może nie wiedzą, że tam tych nie ma, czy coś w tym stylu. No ale zaczynają już powoli wychodzić z tych mroków tam spod tych korzeni. Może wiecie, niepotrzebnie takie fajne tam zadaszenie z tego korzenia zrobione i dlatego to tak wygląda, że one po prostu lubią tam siedzieć. No nie wiem. No ale dobra, no zobaczymy za parę dni, jak to będzie wyglądać. Co tu jeszcze mam powiedzieć? Tak chciałem tylko napomknąć o tym ostatnim filmie, o tej Aquavangardzie, że jeśli jacyś tacy niedowiarkowie, którzy myślą, że ja po prostu sobie tylko tak hejtuję tych panów tam, czy tam obrażam, czy w inny sposób. Ja ich po prostu nie obrażam, tylko mówię, że po prostu ludzie gadają głupoty. Wymyślają sobie jakieś, jakieś takie nowe, nową akwarystykę, która nic według mnie wspólnego z akwarystyką nie ma.
A możecie sobie y, zauważyć pod, y, w tamtym filmem, w komentarzach, jak ktoś ma czas, niech sobie poczyta, y, że po prostu gościu nawet, który tam od czterdziestu lat, tam nawet pierwszy jego akwarium kupywał, nazywało się to Zowitek, to i on nawet odpowiadał, że przeszedł też na tą ich Aquavangardę i po prostu zrezygnował z tego, no bo w tym zbiorniku, który prowadził według ich zaleceń, po prostu zrobił się jeden wielki, nie chcę tu nikogo obrażać, ale jeden wielki gnojok i po prostu kolega zrezygnował z tego. Owszem, parametry wody może i były dobre, lał te ich bakterie. Też tam miał podejrzenia co tych, do tych ich bakterii, że po prostu oni to kupują gdzieś na Allegro jako po prostu specyfik do biooczyszczania wody, czyli jakieś tam bakterie, gdzie go po prostu można na Allegro kupić w hektolitrach i po prostu rozlewają sobie to do buteleczek i sprzedawają, że to są ich jakieś super bakterie i tak dalej. Lejąc te bakterie dzień w dzień, to tam opisał, że praktycznie ta woda w jego zbiorniku to była żółta. Żółta wchodziła nawet w pomarańcz. Także tak to wyglądało. Ja głupot nie mówię, tylko po prostu mówię to, co y, ludzie y, y, opisują, którzy tam y, chodzili do tego zoologicznego y, i tak dalej. Też gościu opisał, który tam był, y, który ich tam odwiedził w tym zoologicznym, to y, zaraz na wejściu po prostu jego żona się wystraszyła i nawet tam nie weszła, bo się bała. A z jakiego powodu, poczytajcie sobie komentarze pod tym filmem. Nie ma tych komentarzy zbyt wiele, także na pewno się doczytacie te komentarze. Także wiecie, gdyby to był normalny akwarystyczny sklep z prawdziwego zdarzenia czy coś, to ja bym tam nic nikomu nie mówił. Prowadź sobie sklep jak, jak tam uważasz, zresztą niech sobie prowadzą ten sklep jak, jak uważają, jak sobie tam wymyślili jakąś akwawangardę, niech sobie to i mają. No ale nie będą tutaj na innych ludzi czy na normalnych akwarystów mówić, że, że normalni akwaryści po prostu mają w swoich domach gnojoki zamiast filtrów, bo oni mają to samo po prostu w akwariumie. Szyby zielone, szyby żółte i Bóg wie jeszcze jakie, glonu, nie glonu, różnego rodzaju, wszystkiego, syfu na, w, między roślinami i oni nazywają, że to jest w porządku, także no sorry, ale nie, nie wydaje mi się, żeby to było w porządku.
Ale już dobra, już nie mówmy o tym, o tej całej akwagardzie, bo to już jest przeszłość. Co mądrzejszy, to po prostu ominie ten sklep z daleka, albo jak wejdzie na próg, to po prostu wróci się z powrotem, nie? No i tyle będziemy mówić. To jest po prostu, wiecie, to nie jest, żebym ja hejtował kogoś, bo jeśli ktoś ma prawo nakręcić film i mówić, że akwaryści mają filtry, gnojoki i tak dalej, i tak dalej, i że podmieniają wodę i że to jest źle i że robią tak, to to jest źle, no to tak samo ja mam, mam prawo powiedzieć w swoim filmie, że oni robią źle i to, i to, i to wszyscy mogą potwierdzić, nie? No dobra, to ten, ten temat zamknijmy, nie mówmy już o tych panach, po prostu to jest żenada i tyle, i tyle. Nie będziemy się więcej wypowiadać na ten temat. Co u mnie? No, jak widzicie, ja sobie tutaj leję już wodę do beczki. Sobie trochę otworzę, żeby widzieć, bo już się kończy lanie. Jeszcze chwilę. O, będzie słychać wodę, no ale przynajmniej będę wiedział, czy już jest pełno. No i także to, to tyle, co, co dzisiaj widzicie, zrobiłem. Także myślę, że te paletki zaczną wychodzić, bo z tego strachu, z tego przeganiania przez tamte dwie po prostu, no wiecie, chowały się, nie? Chowały się tam gdzieś pod te korzenie. Ja wiem, że te ryby widocznie lubią po prostu siedzieć pod tymi korzeniami, czują się tam bezpiecznie. No i tyle, nie? No, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Ja tu też mam przygotowany i pyłek pszczeli, ale to im dam wieczorem, już tak pół godziny przed wygaszeniem światła. Ten pyłek im zastosuję. No, tutaj wam pokażę, wezmę na statywie aparat. Te dwie tutaj, żeby nie było, że, że mi zdechły czy coś. O, widzicie tego dużego tutaj, a tam jest ten mniejszy. No. One sobie tu będą na razie. Jak nie umią się zachować w towarzystwie, to będą siedziały sobie w tej kostce i niech się tam przeganiają między sobą. No, także to tyle. No. No a tu u mnie zrobiona po prostu sobie podmianka. Woda fajnie czysta, tak już powiedziałem, pięćdziesiąt procent tej podmiany. Nic a nic przy podmianie się nie wypłukuje, żadne bakterie się nie wypłukują, nic się nie dzieje. To jest jedna wielka bzdura, że niszczycie bio, bioflorę, albo jak to tam się nazywa, podmianą wody. Wcale nie, bo woda stoi ponad tydzień, ostana, czysta i tak dalej. Podmieniając pięćdziesiąt procent, nic z tej wody jakiegoś pożytecznego nie wylewacie, po prostu wlewacie świeżą wodę i tyle. I, i cały tu jest w tym ten, nie wiem jak to powiedzieć, co macie zrobić? No co macie świeżą wodę popsuć? Co macie popsuć? No ja nie rozumiem tego. Bakterie są przeważnie na korzeniach, w podłożu, na mediach filtracyjnych, na gąbkach, na takich rzeczach, na korzeniach, na, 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 na korzeniach roślin, na liściach. Świeżą wodą po prostu, przecież świeżą wodą nie zabijecie bakterii, tak? No jak możecie świeżą wodą zabić bakterie? No nie lejecie tam, kurde, chloru, żebyście pozabijali całe życie, tak? Także no, tyle na, na, na temat tego. Ja tu oczywiście zaraz też wam pokażę, przy okazji podam ten triple black water, czyli te czarne wody. Nie mam na razie szyszek, nie mam liści ketapangu, nie byłem nigdzie w sklepach, nie zaopatrzyłem się w to. Zresztą już nawet chyba w sklepie nie kupię, tylko gdzieś po prostu zamówię na Allegro, no bo to jest naprawdę, jest naprawdę szok, no szok z cenami, które po prostu robią w sklepach zoologicznych. Ja nie wiem, kto do tych sklepów chodzi kupywać, jak oni tam chcą za parę listków, nie wiem, dwadzieścia złotych za cztery liście ludzie, albo za pięć, no, no bez jaj. Co się dzieje w ogóle w tych sklepach zoologicznych. Ja mam Blackwater ten tutaj, zobaczcie sobie, będzie jeszcze będzie widać, o, z Azo, nie? Także ja się nie pierdolę, powiem wam, to nie jest jakaś substancja trucizna. No i widzicie, złoto nalane do zbiornika. Można ewentualnie po podmianie wody, tak jak ja to zrobiłem, podać jeszcze, podać jeszcze V S V, żeby po prostu kultury bakterii, bakterii się rozwijały, miały, dostały troszkę takiej pożywki, żeby się po prostu w większej ilości namnażały. I tyle, nie? No, tak jak widzicie, zobaczcie sobie, jak się fajnie zrobiła woda. Paletki się czują dużo lepiej w takiej wodzie, tak mi się wydaje. Także zobaczymy, jak to będzie wyglądać.
Jak fajnie się to rozchodzi, widzicie sami w zbiorniku. Także no, zbiornik już, beczka już ma, już jest pod samą górą woda, za chwilę to zakręcę i tyle, nie? No. No i co? To tyle chyba na dzisiaj. Myślę, że ja jeszcze po czym oczywiście im dam tego pyłku. Zaaplikuję do zbiornika. Podjedzą sobie trochę pyłkiem. Rośliny troszkę dostaną odżywki, troszkę witamin do wody, jak to się mówi, i będzie wszystko git, będzie woda super i nikomu się nic nie dzieje, wszystko ładnie rośnie. Widzicie, rybek małych, platek i, i tak dalej, i, i molinezji mnóstwo, także życie kwitnie. O. No, ja już sobie wodę nalałem, jeszcze sobie później yy, u gubików troszkę dam, do gubików podleję. Tą taką rureczką, widzicie, która idzie przez te filtry moje <coughs> bezpośrednio z kranu, bez żadnych jakichś cudów, nie? No. Jak wam się podoba zbiornik, możecie pisać, czy fajnie to wygląda z tym Black Water. Według mnie fajnie to wygląda, taka bursztynowa woda. Ko- komuś może się nie podobać, ktoś może tego nawet nie rozumieć, bo ktoś po prostu zobaczy taki zbiornik z taką żółtawą wodą, to sobie powie: o, stara woda, chyba już nie wymieniał, pół roku podmianki nie robił. No. Także tak to może wyglądać, jak ktoś pierwszy raz spojrzy, a po prostu no nie zna się na tym, nie? Nie stosował nigdy tak, takiego czegoś, nie? To tak samo też lubią wszystkie takie właśnie pielęgnicowate, yy, czy skalary też tak lubią taką wodę, bo też żyją w takich wodach właśnie, nie? No, także dzisiaj dziękuję serdecznie za obejrzenie materiału, za obejrzenie do końca. Dziękuję za łapki i w ogóle i trzymcie się do następnego razu. Hej!